Co zobaczyłeś jako dziecko, a dopiero po latach zrozumiałeś, jakie to było chore? Jako dziecko nie zdawałam sobie sprawy z tego, że jesteśmy biedni. Myślałam, że to normalne, że całą zimę śpimy w piwnicy, przytuleni do siebie pod starymi kocami. Nasz dom miał dziury w ścianach, przez które wdzierał się lodowaty wiatr, więc piwnica była jedynym miejscem, gdzie dało się przetrwać mrozy. Pamiętam dokładnie jedną wigilię. Miałam wtedy 4 lata. Leżałam skulona przy mojej starszej siostrze, kiedy nagle usłyszeliśmy głośne trzaski i krzyki dochodzące z ulicy. Nasz tata zerwał się na nogi i pobiegł na górę, żeby sprawdzić, czy wszystkie drzwi są zamknięte. A ja siedziałam w kącie piwnicy i płakałam, podczas gdy mama zakrywała mi uszy, szepcząc, że wszystko będzie dobrze. Nie widzieliśmy, co się dzieje za oknem. Było całe zasypane śniegiem. Ale chwilę później przez białą taflę przebijały się czerwono-niebieskie światła policyjnych syren. Bałam się, bałam się, że tata nie wróci. I wtedy drzwi do piwnicy otworzyły się i zobaczyliśmy świętego Mikołaja. Mój tata wprowadził go za rękę. Mikołaj miał wielką torbę prezentów i szeroki uśmiech. Od razu zapomnieliśmy o krzykach i światłach. Mikołaj powiedział nam, że jego sanie rozbiły się w śniegu przed naszym domem i że policjanci pomagają mu je wydostać. Zaśpiewał z nami kolędy, pozwolił otworzyć prezenty i dopiero kiedy syreny ucichły, powiedział, że musi wracać do swoich obowiązków i rozwieźć prezenty innym dzieciom. Tamtej nocy zasnęłam z myślą, że jestem chyba najszczęśliwszym dzieckiem na świecie. Dopiero gdy miałam 17 lat, dowiedziałam się prawdy. Okazało się, że tamtej nocy gang próbował włamać się do domu naszych sąsiadów. Doszło do strzelaniny. Kilka osób zginęło tuż przed naszym oknem. Starszy pan, który mieszkał obok, wiedział, że w naszym domu są małe dzieci. Zamiast pozwolić nam zapamiętać tamtą noc jako koszmar, przebrał się w pośpiechu za świętego Mikołaja i wszedł do naszego domu, by nas uspokoić. Uratował nasze dzieciństwo jednym strojem, kilkoma piosenkami i ramieniem, w które można było się wtulić, kiedy świat na chwilę stał się zbyt straszny. Dziś wiem, że nie każdy bohater nosi pelerynę. Czasem wystarczy czerwony kubrak, sztuczna broda i serce na właściwym miejscu.